Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj znajdujemy się przy opuszczonej stacji kolejowej. Tam się kręcą jacyś ludzie, nie wiem dokładnie kto. No, ktoś czeka na pociąg. No ale tu popatrzmy sobie, jak ta stacja wygląda. Pięknie już obrośnięta bluszczem. W tym momencie mijamy kolejne okno. Tu nic nie zobaczymy, ale tu być może uda się coś zobaczyć, wyłapać. Tak, tam było wejście na perony, nie wiem jak widzicie. Dość spore pomieszczenie. No ale tu dostać się nie dostaniemy. Ale idziemy dalej. O, i tu zobaczymy znacznie więcej. Popatrzcie się. To jest to wejście na perony, dość wysoki budynek. Tu zapewne były jakieś kasy. No, tyle zostało. Z drugiej strony dobrze, że aż tyle, bo nie da się tu wejść. Za chwilę zobaczymy, czy na pewno. Ani drgnie. Więc ostatni jeszcze rzut oka na to, jak to tutaj wyglądało. Jeszcze zostały się jakaś stare lampy. Idziemy dalej. Pięknie, że obrośnięte bluszczem ten budynek. Myślę, że z tego względu naprawdę warto było tu przybyć. No widzimy, z każdej strony jest po prostu zabarykadowany. Obejdziemy go sobie dookoła. Potem sobie jeszcze zrobimy rzut na to, jak on wygląda. Tu widzę jakiś rower. No i tak on wygląda z tej strony. No i właśnie te drzwi były otwarte. Kiedy były nie, to nie te. Te drzwi były otwarte. No ale tak jak widzimy, tutaj nie ma totalnie nic oprócz satelity cyfrowego Polsatu.
Popatrzmy sobie jeszcze dalej. Poczekalnia. Niestety ta lampa opadła. Jestem tu po małym deszczu. Piękne drzwi. No i nadjeżdżający pociąg. Warto też zwrócić uwagę na ten dach, sufit, nie dach, co ja mówię, który tutaj pięknie wygląda. Na pewno dodawał uroku. Tu jeszcze stare lampy, które się ostały. No i tu już mamy przed sobą nową część, ale tu właśnie to, jak z każdej strony ten budynek zabezpieczony przed wejściem osób trzecich. A za chwilę zobaczymy sobie, jak ten budynek wygląda z przodu. Trzeba jednak trochę od niego odejść, żeby to dojrzeć. To jest piękne, jak ten bluszcz obrósł ten budynek. Tutaj jest jeszcze coś, co nie rzuciło mi się w oczy, ale to chyba będą drzwi. Tu coś jest na tej kartce. Zamknięte. Może uda się. Nie, nie uda się. Tu jeszcze. O, tu. Nadzieja. Nie wiem, jak to będzie widać. Piec kaflowy. Przy okazji tu znalazłem jeszcze coś. Pytanie, czy jest tam wejście, czy nie. No jak na razie nie widzę wejścia. Albo zostało ono skutecznie zamurowane. Czy to pomieszczenie służyło także kolei? Nie wiem. Nie widzę tam do końca. Ale chyba jest całkowicie tutaj dostęp zamknięty.
Przejdę jeszcze tam? Nie. Nie mamy zamkniętego dostępu. Ale pytanie, czy warto tam iść? Czy narażać się na kleszcze? Jeśli przyjrzymy się tam bliżej, a to wam przybliżę, o tu, tam było główne wejście zapewne, ale jest ono też zamknięte. Ale sytuacja wygląda tak, no w tym momencie nie mam ubrania, żeby po prostu wchodzić tam. I nie będę tam wchodził, może kiedyś jeszcze przyjdzie mi się tu pojawić. Tak więc kończymy. Ostatnio zdarza mi się kończyć jeden odcinek po 5 razy. Więc widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.